Już tutaj zapewniam dla Luzika komitet powitalny, żeby koledzy mieli co pojeść, żeby go dobrze przywitali. Jest orzełek. No. Także to jest taka okolica. Są gołąbeczki wcześniej rad. No. I tutaj w kartoniku czeka Luzik na wyjście. I zaraz, zaraz, zaraz. Tak, tutaj orzełek akurat w kadrze. Ale tu rzucę więcej. Tu będzie więcej towarzystwa. Otwieram. Luzikowi otwieram kartonik. Luzio. Zobaczymy. Luzio, już jakiś gołąbeczek do niego przyszedł, to po prawej stronie teraz jest Luzio. O, już się sam się też kręci. Już będą zaloty. Na pewno dobrze mu to zrobi. Pobyt w naturze. Już szczęśliwy. A tutaj jest też orzełek. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Tu orzełek. Także towarzystwo znajome. Orzełek też był u mnie spory czas. Nóżkę miał z nóżką problem. No i wracamy do naszego bohatera, Luzia. Luzio poczuł wiosnę i zobaczymy, co z tego będzie. Na razie najedzony, nie myśli o jedzeniu, tylko myśli, żeby tutaj, nie wiem, czy ma partnera, czy szuka partnera. Wszystko będzie ok.